Kłócić, ja to sobie siedzę na luzie i czekam na rozwiązanie.
Jak ciebie zauważę, to cię rozkurwię tak,
I o to mu chodzi. On wszedł do mnie, on ma pretensje, okej,
No.
tak ci łeb rozkurwię,
rozmawiamy.
Aż tak?
naprawdę, jak cię zauważę, tak ci łeb rozkurwię za darmo, za darmo.
Tak?
Już teraz wiem, że za darmo.
Dobra.
Bo już mam zero.
Dobra, nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać. <laughs> Kurwa, tyle razy cię widziałem na żywo. Już mówiłeś, że mi coś zrobisz, nic mi nie zrobiłeś. E, zresztą ty kurwa wiesz, że no co ty myślisz, że ja to co, popłaczę się jak cię na żywo zobaczę? No tylko spróbujesz mnie kurwa zaatakować, to lecimy na pełnej, kurwa, Kasjusz, no co ty, przecież ja ci to nieraz w oczy mówiłem, więc nie wiem, o co ci chodzi, to jest, ja pierdolę, lepiej przyjmij kurwa walkę, to cię uśmieszę publicznie zamiast coś tam pod za kamerami.
Nie będę się w ogóle nagrywał. Bo tyle masz świadomość, że zero męczarni, nie? Zero męczarni.
Pogadamy w parterze, kurwa, nie? Pogadamy w parterze. Bo stójkowo, no kurwa, wiadomo, żebym raczej przegrał, nie? No z Kasjuszem, ale to kurwa, M M A na ulicy jest wszystko, jest wszyściutko, bez kurwa żadnych tych leconów, wyłamaniek. Ja jestem pewny, żebyś nie miał szans na ulicy.
Jak ciebie zauważę, to cię rozkurwię tak, tak ci łeb,
No. To byś wszedł w moją grę, uliczka, to byś wszedł w moją grę, nie ja w twoją.
tak ci łeb rozkurwię za darmo, za darmo. Już teraz wiem, że za darmo.
Dobra, dobra, nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać, <laughs> kurwa, tyle razy cię widziałem na żywo, już mówiłeś, że mi coś zrobisz, nic mi nie zrobiłeś.
No naprawdę, ci rozjebię.
E, zresztą ty kurwa wiesz, że no co ty myślisz, że ja to co, popłaczę się jak cię na żywo zobaczę, no tylko spróbujesz mnie kurwa zaatakować, to lecimy na pełnej, kurwa, Kasjusz, no co ty, przecież ja ci to nieraz w oczy mówiłem.
No teraz wiedz, że ci kurwo rozkurwię ja.
Y O R K dwadzieścia trzy R. pięć złotych. Do spania, wariacie.
Z Wiewióra też mówisz, że rozkurwisz, mówisz, że rozkurwisz minutę przed sparingiem. E, mówię że zakaz nagrywania, no szkoda, że był zakaz nagrywania, bo byśmy się teraz mogli, kurczę, z ciebie pośmiać, nie? Znaczy pośmiać, no normalnie ja też przegrałem z Wiewiórem, więc wiesz. Raz się wygrywa, raz się przegrywa, no. Na razie jesteś niepokonany na ringach.
Kropka, kropka. pięć złotych. Jego wystarczy sprowadzić do parteru tak jak Wiewiór na Itszor albo Tyburski i kończa się jego umiejętności.
Nice. Dzięki za donata, pozdrawiam.
Sądzę, że to jest negatywne, ale ja ci naprawdę.
Nie? Pogadamy w parterze. Bo stójkowo, no kurwa, wiadomo, żebym raczej przegrał, nie? No z Kasjuszem, ale to kurwa, M M A na ulicy jest wszystko, jest wszyściutko, bez kurwa żadnych tych lecodów, wyłamań.
To zobaczysz, jak jest na ulicy.
No ja wiem jak będzie na ulicy, ja wiem jak będzie na ulicy.
Mhm. <laughs> O kurwa.
To byś wszedł w moją grę, uliczka, to byś wszedł w moją grę, nie ja w twoją.
O kurwa.
Ulica to jest moje całe życie.
Prostracja.
A ja po chwili w
pięć złotych. Amadi, co sądzisz na temat Gochy Pierdziochy od Magicala?
Pozdrawiam, prostracja, a nic do pani Margaret nie mam.
wieku dziewiętnastu lat pochłapałem
Dziękuję bardzo, Donata.
Z roześmianymi oczami.
boks. Ja pierdolę. Oni nie wiedzą, co to jest ulica. Ja pierdolę. Ja naprawdę się śmieję w chuj, jak ktoś mi mówi, to cię znajdę kurwa na ulicy.
Wiewióra też mówi, że rozkurwisz, mówiłeś, że rozkurwisz minutę przed sparingiem.
A ulica to jest w ogóle co innego niż M M A.
E, mówiłeś, że zakaz nagrywania, no szkoda, że był zakaz nagrywania, bo byśmy się teraz mogli, kurczę, z ciebie pośmiać, nie?
Ja cię rozjebię.
Pośmiać. No, no ja też przegrałem z Wiewiórem, więc wiesz.
To już wiedz,
Raz się wygrywa, raz się przegrywa, no.
wiedz frajeri, że cię rozjebie.
Pokonany, no. Dobrze, Don Kasia.
Znowu.
Dobrze, Kasiu.
Jak cię spotkam, cię rozpierdolam znowu.
<laughs> Dobrze, Kasiu.
Frajeri, mówię ci.
Tylko, że, dobra, tylko jeden warunek, żebyś kurwa do mnie sam podbił, nie z kolegami. Zobaczysz kurwa, co się stanie. Masz do mnie tylko jeden warunek ci stawiam, podbij do mnie sam, nie z kolegami. I wtedy może, może jestem gotowy zawsze i wszędzie na ciebie, kurwa.
Naprawdę. No to ja też wiem, jak będzie na ulicy. Rozgie... <laughs> O kurwa. To zobaczysz, kurwa. Zobaczysz, co to jest Kazik.
Spokojnie, Kasia.
Kazik.
Kazik?
Tak jak mnie uważają wcześniej na dzielnicy mojej.
Pozdrawiam, prostracja, a nic do pani Margaret nie mam.
Będę Kazik.
Dziękuję bardzo, Donata.
Zdeptam ci łeb, kurwa. I wtedy mam nadzieję, że w ogóle ci się nie bije, kurwa.
Stąpy na głowę? Na zasadach Pride'a, dobra. Dobra.
Nie wiem nazwy.
Dobra, dobra. Nie mogę się kurwa doczekać, nie? Jak będę na tobie leżał i cię będę z bani napierdalał, bo uwielbiam kurwa leżeć na takim chamie jak ty i z bańki napierdalać. Zobaczymy, co wtedy będziesz gadał. Ech.
Wiedz, wiedz, frajeri, że cię rozjebie.
Dobrze, Don Kasia. Dobrze, Kasiu.
Jak cię spotkam,
<laughs> Dobrze, Kasiu.
frajeri.
Tylko, że dobra, tylko jeden warunek, żebyś kurwa do mnie sam podbił, nie z kolegami. Zobaczysz kurwa, co się stanie. Masz do mnie tylko jeden warunek ci stawiam, podbij do mnie sam, nie z kolegami. I wtedy może, może jestem gotowy zawsze i wszędzie na ciebie, kurwa.
Skoro, skoro jesteśmy na podwójnych live'ach, tak jakby ja na swoim, ty na swoim, to powiedz tylko, odpowiedz szczerze, czy ja kiedykolwiek byłem z kolegami do ciebie?
Spokojnie, Kasia. Nie, ale z tego co wiem, to mów- mówiłeś, że zajebiesz Kryśce. A no nie wiem, no.
Słuchaj, mnie przy tej sytuacji nie było, więc może nie, jest, nie będę się wypowiadał, jak było faktycznie, ale wersje są dwie, ale wiem, że nagrywałeś go po cichu yy, od tyłu, w sumie nie ty, tylko twoi koledzy, tak? No a też mówili, że mu wyjebiesz i mu nie wyjebałeś, no i co teraz? No i... No mówili, że tak dużo ważne są twoje słowa, no i gdzie mu zajebałeś? No gdzie mu zapierdoliłeś? No nie zapierdoliłeś mu, no to, to wiesz, no jak tu brać cię na poważnie?
Zasady do pewnej granicy, do pewnej granicy, jak ty chcesz fame zdobyć. Ale u mnie są zasady, naprawdę. Ty tego nie poznałeś, bo nie miałeś szacunku do zasad moich znajomych. Dlatego cię kurwa odpiąłem. Odpiąłem jak szmatę.
Don Pizdon.
Jesteś dla mnie zwykłą szmatą.
pięć złotych. Don Pizdon idź już spać, bo kropka z jakaż a wiatru nie ma, Amadeusz najlepszy, a ty pizdeczka.
No dobrze, no. W porządku, mnie nie interesuje, kim, je, kim jestem dla ciebie. Na razie to wiesz. Oh, Nudny ten Kasjo trochę, co? Nie dziwię się, że mając tak dużą popularność, praktycznie nikt go nie ogląda, bo strasznie, kurwa, nudne robi te live'y. Kurczę. Nie wiem, no. Serio. Strasznie nudne, nie dziwię się, że nikt go nie ogląda.
My